Witam wszystkich. Tym razem chciałbym podyskutować o sprawie pancernego Mariana, czyli Mariana Banasia. I o co chodzi w tej aferze? Przypominam, że okazało się, że w kamienicy należonej właśnie do pana Mariana Banasia jest agencja towarzyska. No, tutaj to jest, teoretycznie on to komuś wynajął, więc no to nie on, on tylko patrzy, żeby kasa spływała i tak dalej. Ale co o tej sprawie w ogóle myślę? Na początku myślałem, że to jest sprawa, która ma przykryć jakąś inną aferę, ale potem jak to teraz wróciło po niedługim czasie, to ja jednak jestem skłonny przyznać tę większą rację temu, że on jednak komuś nacisnął na odcisk. I ktoś oczywiście spańkował i ten ktoś zażądał głowy Banasia. Podejrzewam, że właśnie tak jest. No ale co w ogóle myślę, co w ogóle o tej sprawie myślę? Jest taki pisarz fantastyki. Nazywa się Rafał Ziemkiewicz. Być może nawet parę osób tutaj go zna. Ale on napisał kiedyś takie opowiadanko w takim zbiorze, to się nazywało Coś Mocniejszego. Ale no, jedno z opowiadań było na takiej podstawie, co by się stało, gdybyśmy wygrali kampanię wrześniową. I te, to, co on w ogóle wysnuł, że te elity, które były wtedy, one jakby wykształciły kolejne pokolenia lepszych elit. A to, że przegraliśmy, to jest, spowodowało coś innego, że ci, którzy wtedy byli jacyś no, złodziejami, panda, osobami z podciemnej gwiazdy, jakimiś szmalcownikami, to oni w tym nowym systemie byli premiowani i dziś ich potomkowie są, no, są właśnie elitą kraju. A właśnie tam jedna z osób, która nawet jest wymieniona, która tam jest wielkim politykiem, no pierwsza liga krajowa oczywiście, to on jest, on jest, jego przodkowie właśnie prowadzili taką agencję towarzyską i on odziedziczył udziały w tej agencji. Czerpał z niej pożytek, który, przypominam, czerpanie pożytków, sama prostytucja w Polsce jest legalna, ale nielegalne jest branie pożytków z tego. No tak, czyli tak zwanym Alfonsem nie można być.
Bo to jest nielegalne. I co w ogóle przypomina mi ta, co w ogóle przypomina mi ta sprawa? Ona przypomina mi tak naprawdę aferę Rywina. Co, co jest, co się z nią wiąże? Przypominam, w aferze Rywina to była tak zwana, no, reklamowano to, przyszedł Rywin do Michnika. Chodziło o to, że pan Rywin, który był producentem filmowym, e, czyli tak naprawdę no, nie powinien być związany za bardzo z polityką, a przyszedł do Michnika, szefa Agory, czyli wydawcy Gazety Wyborczej, i usiłował sprzedać mu korzystne dla niego rozwiązania prawne. Rywin, no, no to oczywiście jest nielegalne w kwestii prawnej. No ale co zrobił Michnik? No, zaczął dyskutować. Potem z nagraną tą rozmową poszedł do różnych ludzi w, wysokich w Polsce, starał się coś ugrać. I to, co chodził tak przez parę miesięcy. Chodził po różnych firmach. Ci szefowie tych firm mają sekretarki i w ogóle pracowników. I ci pracownicy mają swoich, swoje rodziny i znajomych. Prawdopodobnie o tym, o tej sprawie wiedziało jakieś pół tysiąca osób na tak zwanych salonach. I to, kiedy zacząłby się tym zajmować jakiś, jakiś dziennikarz spoza salonu samodzielnie, to by tak naprawdę oznaczało katastrofę dla Michnika. I dlatego on tą bombę musiał sam odpalić. Gdyby tego nie zrobił, to poszedłby tak naprawdę siedzieć razem z Rywinem, jako za współudział. I co, co wiąże te sprawy? Po prostu salon. W obu przypadkach prawdopodobnie, prawdopodobnie bardzo długo na salonach plotkowano, gadano o tym i tak dalej. I prawdopodobnie bardzo wiele osób o tym gadało, ale że tutaj jednak pancerny Marian, no skądś ten przydomek jest? On miał tak zwaną, no w Rosji mówi się kliszę, czyli że ktoś go chronił, że tak naprawdę wszystko po nim spływało, to teraz on po prostu mógł, mógł robić wszystko, co mu się podobało.
I nikt nie był w stanie mu zaszkodzić. Ale teraz, że nadepnął właśnie komuś na odcisk, to ta klisza została zdjęta. I dlatego ma problem. Nawet już osoby, które go chroniły, obecnie już domagają się jego dymisji, mimo że tak naprawdę no to jest, on jest szefem Najwyższej Izby Kontroli. Jego nie można zdjąć to tak po prostu, najlepiej, żeby on sam zrezygnował i są starania w kierunku tego, żeby on sam odszedł. I tutaj właśnie to jest ten problem, że on nie musi odchodzić i doskonale o tym wie. No, to jest chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Jeśli komuś się podobało, to niech da łapkę w górę. Jeśli ktoś ma coś do powiedzenia, to niech napisze w komentarzu, po coś one są. I to wszystko. Do widzenia.